No słuchajcie, drugiego kwietnia ta sama dróżka. Tam ostatnio znalazłem. No i nie wiem, czy do pary, ale jest. O, świeży, ale krwi. Ślimaczki go weszły. No ekstra, ekstra. Tam ostatnio znalazłem właśnie. Czyli warto chodzić jeszcze. Nie wiem, czy do, do pary. Chyba raczej nie. Słuchajcie, ten po lewej ostatnio, wcześniej co znalazłem, ten dzisiejszy i to jest jednak parka. Ile brakuje, nie? Ta górna część, no to prawdopodobnie zgubił przy rykowisku, no to tak praktycznie połowa brakuje. Dwa dni temu, do dzisiaj.